Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kropelek Nadziei. Dzisiaj, siódmego października, obchodzimy wyjątkowe święto Matki Bożej Różańcowej. To dzień, który przypomina nam o niezwykłej mocy tej wspaniałej modlitwy. Różaniec jest nie tylko modlitwą, ale również duchową bronią, którą Kościół katolicki na przestrzeni wieków zalecał w momentach zagrożenia, kryzysów i walki duchowej. Jak sama nazwa wskazuje, dzisiejsze święto podkreśla szczególną rolę Maryi, która przez różaniec prowadzi nas do Jezusa. Dziś przyjrzymy się historii tego święta, jego znaczeniu i sile modlitwy różańcowej, która prowadzi nas do głębszej relacji z Bogiem poprzez Maryję. Zwycięstwo pod Lepanto. Jak święto Matki Bożej Różańcowej powstało w związku z tą bitwą. Bitwa pod Lepanto, która rozegrała się siódmego października tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, była decydującym starciem między chrześcijańską Ligą Świętą a flotą turecką, która zagrażała chrześcijaństwu w Europie. Chrześcijańskie wojska, znacznie słabsze liczebnie, znalazły się w obliczu nieuchronnej klęski. Papież Pius piąty, świadomy przewagi wroga, postanowił zwrócić się o wsparcie do całego Kościoła, ogłaszając modlitwę różańcową jako środek duchowej obrony. Wierni z całej Europy zaczęli intensywnie odmawiać różaniec, modląc się o Boże wsparcie i wstawiennictwo Matki Bożej w nadchodzącej bitwie. Różaniec stał się głównym narzędziem duchowej walki, którą toczyli zarówno wojownicy, jak i osoby pozostające na lądzie. Papież wraz z mieszkańcami Rzymu modlił się o cudowne zwycięstwo. W trakcie bitwy flota chrześcijańska nie tylko stawiała skuteczny opór, ale odniosła pełne zwycięstwo nad Turkami, mimo że wszelkie szanse były przeciwko niej.
Niespodziewane zmiany wiatru, które nagle sprzyjały chrześcijanom, przypisywano cudownej interwencji Matki Bożej, której wstawiennictwa wzywano przez modlitwę różańcową. Pius piąty przypisał zwycięstwo mocy różańca i ustanowił siódmego października świętem Matki Bożej Zwycięskiej, później przemianowanym na święto Matki Bożej Różańcowej. To zwycięstwo, uznawane za cudowne, przypomina o potężnej sile modlitwy różańcowej, która nie tylko wspiera jednostki w ich codziennych wyzwaniach, ale także ma moc przemieniać bieg historii. Stało się ono dowodem, że modlitwa różańcowa nie jest jedynie osobistą formą pobożności, lecz potężnym narzędziem w walce duchowej, które prowadzi do zwycięstw zarówno duchowych, jak i materialnych. Różaniec odmawiany przez wiernych i wojowników był kluczowy nie tylko w wymiarze duchowym, ale i symbolicznym, jako wyraz zaufania w moc Bożej opieki i wstawiennictwo Matki Bożej. Droga do duchowego zwycięstwa. Czym jest różaniec w życiu chrześcijanina? Różaniec to znacznie więcej niż jedynie powtarzalna modlitwa. Jest to duchowa broń, która pomaga nam w codziennej walce o wierność Bogu i przezwyciężenie trudności życiowych. Tak jak Maryja wstawiła się za chrześcijanami podczas bitwy pod Lepanto, tak wciąż staje przy każdym, kto modli się na różańcu. Każda tajemnica różańca prowadzi nas przez najważniejsze wydarzenia z życia Jezusa i Maryi, pozwalając wiernym medytować nad Bożym planem zbawienia. Duchowe zwycięstwo przez różaniec nie polega tylko na przezwyciężaniu zewnętrznych trudności, ale przede wszystkim na przemianie serca i umysłu. Kiedy modlimy się na różańcu, uczymy się cierpliwości, pokoju, zaufania i wierności Bożym przykazaniom. Różaniec prowadzi nas do wewnętrznego wyciszenia i głębszej relacji z Bogiem, otwierając nasze serca na Jego łaski i prowadzenie. Dzięki regularnemu odmawianiu różańca wierni zyskują siłę, by mierzyć się z trudnościami codziennego życia, a także odnosić zwycięstwa w walce z pokusami, grzechem i przeciwnościami losu.
Maryja, nasza pośredniczka. Jak Maryja wstawia się za nami w modlitwie różańcowej? Rola Maryi jako pośredniczki w modlitwie różańcowej ma głębokie korzenie w tradycji Kościoła. Od najwcześniejszych wieków chrześcijaństwa wierni wierzyli, że Maryja jako Matka Jezusa ma szczególne miejsce w planie zbawienia i może wstawiać się za ludźmi przed tronem Boga. Każdy, kto odmawia różaniec, nie tylko oddaje swoje troski Bogu, ale także prosi Maryję o jej matczyne wstawiennictwo. Przez medytację nad tajemnicami różańca wierni zbliżają się do Jezusa przez Maryję, powierzając jej swoje życie, intencje, prośby o pomoc i ochronę. Maryja, nazywana Królową Pokoju i Matką Miłosierdzia, nieustannie wstawia się za nami, szczególnie w trudnych chwilach, gdy czujemy się zagubieni lub zrozpaczeni. Każde zdrowaś Maryjo, które wypowiadamy podczas różańca, jest modlitwą wznoszoną do Matki Bożej, która z miłością i troską przedstawia nasze potrzeby Bogu. W ten sposób różaniec staje się nie tylko osobistą modlitwą, ale także aktem oddania się pod opiekę Maryi, która prowadzi nas do Jezusa i pomaga odnaleźć pokój w sercu oraz siłę do pokonywania przeciwności. Różaniec jako codzienna modlitwa. Jak możemy uczynić różaniec naszą codzienną modlitwą? Różaniec jest modlitwą niezwykle prostą, a jednocześnie głęboką, dzięki czemu idealnie nadaje się do codziennego odmawiania. Możemy go wpleść w nasze życie niezależnie od tego, jak bardzo jesteśmy zajęci. Wystarczy kilka chwil w drodze do pracy, podczas spaceru czy wieczorem przed snem, aby zanurzyć się w modlitwie różańcowej i oddać swoje troski Maryi. Kluczem do uczynienia różańca codzienną praktyką jest regularność. Nawet odmawiając jeden dziesiątek dziennie, zbliżamy się do Boga i odkrywamy głębsze pokłady duchowej siły.
Warto również pamiętać, że różaniec nie musi być odmawiany w jednej długiej sesji. Możemy go podzielić na części i odmawiać w różnych momentach dnia. To także doskonała okazja, aby modlić się za bliskich, o pokój, za Kościół i o nasze codzienne sprawy. Modlitwa różańcowa nie tylko przynosi pokój serca, ale również otwiera nas na łaski i prowadzi do głębszej relacji z Bogiem. Włączenie różańca w naszą codzienność to sposób na budowanie duchowej odporności i pielęgnowanie więzi z Maryją. Zwycięstwo duchowe. Jak różaniec pomaga nam w walce duchowej? Modlitwa różańcowa jest jedną z najpotężniejszych broni duchowych, jakie mamy do dyspozycji. Kościół wielokrotnie podkreślał, że różaniec odgrywa kluczową rolę w walce przeciwko grzechowi, pokusom i trudnościom życiowym. Tak jak chrześcijanie w bitwie pod Lepanto zwrócili się do Maryi o pomoc i wsparcie, tak dziś każdy z nas może znaleźć w różańcu siłę, by przezwyciężać wyzwania duchowe. Odmawianie różańca to nie tylko prosta modlitwa, ale także głęboka medytacja nad życiem Jezusa i Maryi, która wprowadza nas w przestrzeń Bożej miłości i łaski. Duchowe zwycięstwo przez różaniec polega na wytrwałości, zaufaniu i otwarciu się na Boże prowadzenie. Kiedy regularnie modlimy się na różańcu, Maryja towarzyszy nam w naszych zmaganiach, dodając nam odwagi, siły i pokoju. Wielu świętych mówiło o niezwykłej mocy tej modlitwy w pokonywaniu trudności. Różaniec staje się drogą, która prowadzi do wewnętrznej przemiany, a także narzędziem, przez które możemy przynosić łaskę innym, zarówno bliskim, jak i tym, którzy jej najbardziej potrzebują. Świadectwa mocy różańca. Jak różaniec zmienił życie ludzi. Różaniec to modlitwa, która nie tylko wypełnia nasze serca pokojem, ale także przynosi realne zmiany w życiu.
W historii Kościoła można znaleźć niezliczone świadectwa osób, które doświadczyły głębokiej przemiany dzięki tej modlitwie. Niektóre z tych historii mówią o osobach, które pokonały trudności życiowe, choroby, kryzysy rodzinne, a nawet nawrócenia z bardzo trudnych dróg życiowych. Znane są świadectwa świętych, takich jak Ojciec Pio, który codziennie odmawiał wiele różańców, a także osób współczesnych, które doświadczyły uzdrowienia duchowego czy fizycznego. Różaniec działa w sposób subtelny, lecz potężny. Świadectwa często podkreślają, że modlitwa ta przynosiła ulgę w cierpieniu, nadzieję w chwilach zwątpienia i była narzędziem wyproszenia wielu łask. Dla wielu różaniec stał się modlitwą, która zbliżyła ich do Boga i Maryi, prowadząc do głębszej wiary i zaufania w Boże prowadzenie. Zachęcam Was do dzielenia się własnymi doświadczeniami, jak różaniec wpłynął na Wasze życie. Wasze świadectwa mogą być zachętą dla innych, by sięgnęli po tę modlitwę w trudnych chwilach. Modlitwa różańcowa dziś. Czy różaniec jest nadal aktualny w naszym współczesnym świecie? Chociaż różaniec ma korzenie sięgające setek lat wstecz, jego aktualność w dzisiejszym świecie jest wciąż nieoceniona. W dwudziestym pierwszym wieku, gdzie codziennie stajemy przed wieloma wyzwaniami, od osobistych trudności po problemy globalne, takie jak konflikty zbrojne czy różnego rodzaju kryzysy, różaniec może być duchową odpowiedzią na te wyzwania. Modlitwa ta nie tylko przynosi pokój w sercu, ale także otwiera na Boże łaski, które mogą zmieniać nasze życie i wpływać na świat wokół nas. Współczesny świat często promuje szybkość, stres i niepokój. Różaniec, będący modlitwą medytacyjną, pozwala nam zatrzymać się i zanurzyć w Bożej obecności. Modlitwa ta uczy nas cierpliwości, wytrwałości i pokoju. W czasach, gdy technologia i natłok informacji dominują, różaniec jest jak oaza spokoju. Przypomina nam o wiecznych prawdach, o miłości Boga do człowieka i o tym, że zawsze możemy zwrócić się do Maryi, by prowadziła nas do Jezusa.
To modlitwa ponadczasowa, która nieustannie odpowiada na potrzeby duszy, niezależnie od epoki, w której żyjemy. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek Kropelek Nadziei, poświęcony świętu Matki Bożej Różańcowej. Mam nadzieję, że wspólna refleksja nad historią tego pięknego święta, jak i mocą modlitwy różańcowej, przyniosła Wam duchowe wzmocnienie. Różaniec to nie tylko tradycja, ale prawdziwe narzędzie duchowego wzrostu, które może nas prowadzić do pokoju, wytrwałości i głębszej więzi z Bogiem poprzez Maryję. Jestem bardzo ciekawy Waszych refleksji. Jak wygląda Wasza relacja z modlitwą różańcową? Czy doświadczyliście w swoim życiu mocy tej modlitwy? Jeśli możecie, podzielcie się swoimi świadectwami w komentarzach. Wasze historie mogą być świadectwem dla innych i zachętą do rozpoczęcia być może swojej modlitewnej przygody z różańcem. Może macie też jakieś intencje, które moglibyśmy wspólnie zawierzyć w różańcu? Dziękuję Wam za obecność i życzę pełnego pokoju dnia z Bożą opieką i z różańcem. Za chwilkę jeszcze tradycyjnie zaproszenie do radości. A ja już teraz mówię Wam do zobaczenia w kolejnym odcinku. Szczęść Boże! Zaproszenie do radości. Z Księgi Syracha. Radość serca jest życiem człowieka, a wesołość męża przedłuża dni jego.
Obecnie coraz częściej urządza się sesje śmiechu. Organizatorem ich jest Madan Katari, przewodniczący Międzynarodowego Klubu Śmiechu. Ruch ten ma osiemset ośrodków na całym świecie i zajmuje się działalnością terapeutyczną. Katari twierdzi, że odkryte przez niego techniki ćwiczeń pomagają wyleczyć wiele schorzeń, w tym choroby serca, depresję, bezsenność, alergię, a nawet raka. Śmiech odpręża człowieka i powoduje uwalnianie się do mózgu hormonów odpowiedzialnych za dobre samopoczucie. Śmiech jest lekarstwem, który każdy może sobie przepisać. To lekarstwo nic nie kosztuje. I tak jak mówiła święta Urszula Leduchowska, czasem więcej dobrego może zrobić jeden serdeczny uśmiech, dobre, życzliwe słowo, aniżeli bogaty dar pochmurnego dawcy.